W dzisiejszym odcinku.
Chemię, chemię do prania, najdroższa jest tutaj.
Panowie, panowie.
Zamknij mordę, ręce do góry.
Ale ja nie wiem, o co chodzi, bo ja nie wiem, czy ja jestem zakładany.
Kurwa, naprawdę zwariowany dzień będzie.
To paterak nic nie daje.
Nie.
Kurwa!
Pierdolnięty, jedź kurwa prosto, lewo. Ruby kurwa, przecież nie ja.
Nie, to
A no właśnie, coś się dziwiłem, że tak kurwa jeździ.
Dobra, cisza, stoją już auta do odjazdu, zobacz.
powaga, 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 powaga.
Chodzimy, stop, stop, stop! Do środka.
Ej, panowie, a wy już robiliście taki skok?
Chyba nie.
Dawaj.
Te sportowe macie, cztery, cztery osoby do środka, dwóch pójdzie na dojazd po prostu.
Dobra, ja, Ruby, Józio i...
Dobra, i to, to weź wyznacz.
Kurwa.
Pieczara, Pieczara, Globus i Lexus.
Idź Lexus albo Pieczara.
O, Pieczara.
To idź Lexus.
Pieczara.
Chodź Lexus, chodź.
Do środka!
Opis nie działa?
Czekaj, ubierz się, bo jest dwóch rozebranych. Mi się mylą.
Nie, jestem w masce, widzisz? Jestem zamaskowany i mam buty.
Kurwa, pierwsza akcja, zajebiście.
Mam mokasyna.
Pakuj chleb, pakuj <laughs> kanapki, pakuj wszystko.
Chemię, chemię do prania, najdroższa jest tutaj.
Panowie, panowie.
Zamknij mordę, ręce do góry podnoś.
Co tu mogę zajebać, co tu mogę zajebać?
Chuj mnie to obchodzi.
Wszyscy kurwa na siebie, wszyscy kurwa na siebie, to jest napad! Piwo. Zajebiście. Kurwa.
Halo.
Dawajcie, zaróbcie piwa, bo kurwa wszystkich nie uniesiemy.
Halo. No geto mi. Wczoraj ci dawałem przecież mój numer.
Kurwy.
Ty, robimy napad na sklep. Ty, czekaj chwilę, czekaj chwilę, czekaj chwilę, zaraz dzwonię, odbierz.
Walić browara jeszcze za coś, żeby zagrać we flanki.
Ej, gdzie jest ten? Y, Ma, y, goryl.
Nie pojedziemy nigdzie, alarm się włączy, wszyscy zaraz tu dojadą.
Aha, y, bo Getomil chce do nas.
To jest.
Niech przyjeżdża?
Niech przyjedzie tu szybko.
Zaraz ci się odleje do pyska, rozumiesz?
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Piotrek, jesteś pewien?
A, bo go tu zostawimy. Pakuj kurwa kanapki!
Ja, ja, ja wszystko mam, ja mam piwo.
Szybko, szybko, bierz na G P S-a przyjeżdżaj, szybko, musisz być tuż w sekundę, przed policją. Podzielimy
Dobra, Piotrek.
No.
Mam kapsułki od Pamoka. Mam wszystko, co potrzebujemy, by stać się bogaci.
Kurwa.
Bogatymi w sensie.
A widzisz te gazetki u góry? Fajne, co? Nie, bo nie wiem czy...
Kurwa, psy już są. Ty psy, psy przyjechały. Dzień dobry, o co chodzi? Dzień dobry, czy mogę pomóc?
Przyjechaliśmy na alarm.
Alarm? Jaki alarm? Nie, proszę pana, ja se tylko sklep...
W środku sklepu, dlatego na to
Sklep se otworzyłem dla znajomych, to jest mój sklep, spokojnie.
Na jakiej ulicy znajdujemy?
Proszę pana, znajdujemy się... <laughs> Pan ma mnie za debila, na Chamberlain.
I kurwa Chamberlain.
Chamberlain, kurwa, wiem, że gdzie jesteśmy.
Chamberlain.
Kurwa, daj grubemu.
Słuchaj, to jest mój, mój sklep, nic się nie dzieje, naprawdę. Otworzyłem sobie, wiadomo, zapomniałem wyłączyć alarmu, ale na spokojnie, jest wszystko okej.
Ci ludzie kleczący?
To jest bal maskowy, a oni zaraz będą robić loda.
O, mogę się dołączyć?
Jasne, jak chcesz, to wpadaj.
Dobra, z, zeznaj tego człowieka.
Jestem Pietruszka, przecież bym was nie okłamał.
Jestem Pietruszka, Pietruszka, jestem Pietruszka. Gdzie, kurwa, jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? Hmm. Yy, przepraszam, radziłbym naprawdę odłożyć bronię. One są niepotrzebne. O, opuśćcie bronię, panowie.
Gdzie dziadu? Wracaj dziadu.
Tak?
Gdzie?
No, ja, ja, ja idę wyrzucić piwo do śmietnika.
Dziadu.
Ale tu nie ma śmietnika.
W środku masz.
A, rzeczywiście.
Gdzie mnie tu? Puść mnie z tym piwem. Aha. Zabieraj tą butelkę. Opa.
Idę po kolejne piwo.
Nie mów tak do mnie, to rasistowskie.
Weź idź z tym nożem.
Kurwa, e piwo. Zajebiście. Kurwa, przecież to w taki łatwy można... Ja wam pokażę, że patrzcie, ulotnie się stąd, kurwa, nawet nie będę odjeżdżał.
Ja będę pertraktował.
Pa.
Ej, stój!
Tak? No wracam przecież, spokojnie.
Gdzie tu uciekasz?
Sprawdzam was.
Tak, to jest napad.
Pa, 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 pa,
Jeżeli stąd nie odejdziecie, będziemy dalej.
Do sklepu, do sklepu, Do sklepu, Getomil, szybko!
Do sklepu, Getomil, szybko!
Idź do sklepu, idź do sklepu.
Powiem wam tyle. Właśnie
Nie uciekaj!
macie przejebane.
Dzień dobry.
Dziadek.
No ja chodzę wokół, kurwa, patrzę, czy mi nie, nie depczecie po trawniku, kurwa. Zejdź z tego trawnika, zejdź z tego trawnika, dobra.
Sklepu.
Jasne, ale zejdź z trawnika, nie wchodź do niego.
No nie stoję, stoję na tych, na...
A dziadek gdzie jest? Gdzie?
No to...
A, to pięciu jednak, jednak pięciu. Tak, tak, tak. Albo nie, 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 czterech.
Pa. No i chuj. <laughs> Da się? <laughs> Da się. To był tylko mały pokaz moich umiejętności. Mały pokaz moich umiejętności. Teraz robimy tak? Yeah! To był mały pokaz umiejętności. Pa, pa to. Wracam tam. Wracam tam i chuj.
Kto?
Pięciu.
Kto?
To jest pięciu. Ja, ty, Pie Pietruszka, Józio i kurwa Getomil.
Ja mogę spierdolić jak coś.
No to nie, Getomil prowadzi jedno, a ja jadę z tobą.
Ty, to ja, to ja spierdalam na piechotę, ja spierdalam na piechotę.
Getomil! Getomil!
Ty spierdalasz z Getomilem.
Ty uciekasz z napadu jednym samochodem?
Dobra, <laughs> A ja już raz uciekłem w ogóle, ale wróciłem.
Nie żartuj se nawet. Proszę cię, nie żartuj se nawet. Nie chcę.
Jasne, ale ja nie wiem, o co chodzi, bo ja nie wiem, czy ja jestem zakładnikiem, czy ja napalam. Bo ja jeszcze piłem piwo w sklepie, kurwa. Jak dzień jak co dzień.
Nie rób takich żartów.
Słuchaj, ja sobie piłem dzień jak co dzień, kurwa, tutaj piwo.
Proszę cię.
Tutaj, kurwa, piłem piwo, ale tutaj tu przyszedł do mnie, no co mogę zrobić, no. Nie wiedziałem, że tutaj tak będzie to wyglądało.
Ja jestem królem offroadu.
A fajnie jeździ karakra?
Dobry.
Czy tu jeżdżasz?
Nie, no właśnie tu. Dobra, elo, pierdolę. Daj spokój. Jak dzieci. Pyk, idziesz tu, pyk, cyk. O kurwa, patrz. Pato. I se wchodzisz, nie? Wchodzisz tu, cyk. Albo chuj, jebać. Pójdziemy tędy. Pójdziemy tędy, pyk. A mogę, kurwa, w sumie mogłem uciec z bagietą chyba, co? O, ja se usiądę tu. Se usiądę tu. Ale mam spota dobrego. Ale mam spota dobrego. <laughs> Yeah! O kurwa, co, no co mogę powiedzieć, no, że, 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 że kurwa dzień jak co dzień. Pierdolę. Pierdolone skurwysyny myślały, że Dobra, wracam do nich. Będę uciekał z Getomilem. Ale już kurwa dwa razy uciekłem, nie? Na piechotę. Przez zamieszanie. Dobra. A, kurwa, oni uciekają już.
Siema.
Czekaj, zapomniałem, dawaj sobie. A co ty masz w ogóle przy sobie?
Ja?
Oj.
Ja Jestem tutaj od mojego staruszka.
Coś tam na pewno masz.
Coś tam na pewno masz, nie pierdol, coś tam na pewno masz.
Nie, nie zabierajcie.
Ej, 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 ja bym od niej...
Nie za- Nie, proszę, ja jestem biedny. Ja, proszę, możecie zrobić ze mną wszystko, co chcecie, ale nie w taki sposób, nie.
Coś tam na pewno masz.
Wziąłem-
Dobra, spierdalamy stąd. Nie, jebać go, jebać go, jebać go.
Mo- Możesz mnie zacząć w dupę, staruszku.
No, wrzućmy go pod szpitalem go wyjebiemy, tylko pod szpitalem go wyjebiemy.
No dawaj, nie ma czasu.
A zamknij pasy, zamknij pasy, zamknij pasy.
No nie mogę wejść, kurwa, czekaj.
No to na chuj go brałeś.
Zamknij pizdę, kurwa.
Dobra, ja go nie biorę, ja mam wyjebane.
No poczekaj, kurwy, kurwa. Dawaj.
Stara kurwa jebana.
No żebyś wiedział, że go kurwa zostawimy.
Bez zasad.
No
Stara kurwa bez zasad,
Dawaj, wsiadaj.
przecież.
stara kurwa bez zasad. Dorwę
Czekaj, no stary, chciałem ci pomóc,
Chuj ci w dupę, frajerzyno.
Dorwę cię, kurwa, stary.
żyniątko.
Stara frajerzyna, kurwa. Co szukasz, kurwa? Plecy ci nie łupią od tego schylania?
<laughs>
Kurwa, kondon mogę, stary, kurwa.
Kurwa, zaciągnij.
Co za kurwa, dorwę cię, dorwę cię i zerżnę. Ty chuju. Co ty robisz, kurwa? Ujebało cię? O ty, suko stara. Będziesz zaruchany, będziesz zaruchany.
A, bym zapomniał. Kurwo ty! Kurwo! Kurwa! Kurwa!
Dajesz, Pietruszka, dajesz! Dajesz, nie poddawaj się.
A następnym razem, następnym razem naszczam ci do pyska.
Wszystko okej? Nie. Ja bym chciał pomóc, bo uważam, że nie ma go co zostawiać, bo co będzie leżał, kurwa.
Jebać to. Ziomek kurwa w ogóle, wiesz, jakiś pojebany.
No. No ty miałeś z nim tam styczność, nie? Ja tam wchodzę, on na kanapie leży, kurwa, jak stokrotka.
Słuchaj, masz nóż?
Jasne, że i latarkę.
Świetnie, mam trzy już. Mam w ogóle, myślę, żeby sprzedać te noże.
No. Kurwa. E, noże nie są ogólnodostępne?
No nie wiem, ale wiesz, można by było posprzedawać.
Rozumiem, rozumiem, rozumiem. Nie. Czekaj, ja zadzwonię do tego, do dementogłowego. Fajnie było, jakbyśmy skoczyli, kurwa, na szpital, Pietrucha.
A na szpital chcesz skoczyć?
Tak. Kurwa, dzwonię do ciebie, bo myślę o tobie, to ja.
Czekaj, ktoś do mnie dzwoni.
Dobra, to jedziemy na szpital.
Płać kasę do banku? Zaraz.
Słuchaj, bo ja w ogóle chciałem zdementogłowy...
Jebany kurwa, mać, znowu mi drogę zajechał.
Kurwa, dobra, dobra. Ej, słuchaj, bo ja z, z, ty myślisz, co myślisz o pracy w firmie budowlanej? Termosiki, kanapki, zieleń miejska, kurwa, jakieś takie inne.
Nie no, praca w firmie budowlanej jak najbardziej w porządku.
Widzę, no to zaraz ci powiem, jaki kurwa, co zrobimy. O, o do Mateuszka.
Jest tu Mateuszek?
W szpitalu, on w zarządzie. Mateuszek!
O!
Mateusz!
To od ciebie kocham.
Nie ma Mateusz.
Nie.
Ja pierdolę, dziewczyno, jakie ty masz oczy. Pomożesz mi?
Dzień dobry, nazywam się Pietruszka.
Pewnie. Dobry.
Zajebiście.
Szukam Mateuszka. Wiesz może gdzie był?
Nie ma Mateuszka.
Hmm, nie ma go na pewno.
What
Mhm.
A niech to. No dobra, w takim razie nie przeszkadzam. Na razie.
Dobra, czekamy na Gamorę. Czekamy na Gamorę, czekaj, są tu jakieś auta. Bierzemy te.
No i czekamy, czekamy.
No witaj, Janeczka.
O, witam, witam.
Świetnie dziś wyglądasz.
No, dziękuję, dziękuję. Przebrałam się właśnie.
Jak tam u ciebie, co tam?
O kurwa, czekam, czekam, szukam kolegów, nie? Bo mi spierdolili spod więzienia.
Siadaj, Janeczka.
Mieli na mnie czekać.
Mam do ciebie sprawę.
Nie no, bo... O, ale teraz nie mogę. Dobra, a podjedziesz mi do sklepu, żebym mogła telefon kupić?
Jasne.
Dobra, no to gadaj.
Mało tego, Janeczka.
Słucham.
Ja ci dam telefon.
O kurde, dobra, to dziękuję ci.
Proszę.
Bo ja się muszę z nimi skontaktować, gdzie oni są. O, Getomil do mnie dzwonił. Czekaj, bo to chyba jednak ważne. Poczekaj, daj mi wyjść.
No jasne, jasne, jasne.
Czekaj, bo nie mogę wyjść z auta. O, chwila.
Kurwa, dobra.
Co tam, co tam? Spoko.
Siadaj, Janeczka.
No.
Czekaj, czekaj.
Siadaj.
No, słuchaj, jestem pod szpitalem z Pietruszką. Wyślij lokalizację, podjedziemy po ciebie. No.
Dobra, Pietrucha, nie musisz.
Ej, słoneczko, wsiadaj z nami.
Siadaj, Janeczka, bo...
Nie, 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 muszę się... O, nie
Kurwa, siadaj, nie denerwuj mnie!
No wsiadaj, kurwa, z nami, pojedziemy.
mogę. No muszę się...
Nic nie musisz, kurwa.
Ale muszę się dodzwonić do wszystkich.
Rób to, co chcesz, a chcesz spędzać czas z nami. Wsiadaj, kurwa, dziewczyno.
Nie mogę, dzwonię.
Masz ochotę,
Czekajcie.
Kurwa.
masz ochotę na mały dirty dancing? Kurwa.
Chyba nie miałem ochoty na małe dirty dancing.
Dirty dancing, party hard.
No, nie, nie.
<laughs> Ej, słuchaj, bo ja z Diamondzikiem miałem otwierać firmę, mieliśmy razem pracować, ale teraz tak pomyślałem, że byłoby fajnie, gdyby on miał jedną firmę i my byśmy mieli drugą firmę i byłyby dwie firmy budowlane, które by ze sobą konkurowały.
O kurwa, co ja odjebałem.
No spokojnie.
Stary, jak jedziesz, kurwa.
Ej, ej. Ej, dawaj, bo po Diamondzika możesz podjechać, on jest pod komendą.
Halo, gdzie jesteś?
Pod komendą.
Dobra, jadę po ciebie.
Stęskniłem się za tobą.
Jadę po ciebie.
Stęskniłem się za tobą, ty ci droga mało.
Zaraz będę.
Ja stęskniłem się za...
Nie ma go.
Gdzie on jest, kurwa, bo on zmienia po lokalizacji.
Cześć, przepraszam.
Mi się wydaje, że za dużo. Dobra, trzymaj, muszę się kończyć, muszę się kończyć, trzymaj, pa, pa, pa.
Przepraszam, mam pytanie do ciebie.
No, no, witam, co tam pomóc?
Czy chciałabyś się przejść ze mną po parku za rękę?
Uuu, park za rękę.
Gdzie?
Ej, oni kradną na auto, oni kradną na auto.
Wydaje mi się, że muszę odmówić.
No, no.
Ej, nie no, zaraz ci oddam go.
Puść go. Puść ją.
No jak ukradłeś?
Nie
Wyjdź z tego auta.
Wyłaź.
pojebało cię?
Wyłaź, kurwa, z tego samochodu,
Kabanos,
Wysiadaj z auta.
kurwa. Można grzecznie
kabanos,
Wysiadaj z auta.
zapytać.
spuśćcie.
Wysiadaj z auta, kurwo.
No spuśćcie.
Wysiadaj z auta, kurwo.
No Sofii tak kazała.
Co Sofii kazała?
Co?
No wysiadaj z tego samochodu, człowieku.
Dobra, wysiadka, wysiadka, wysiadka.
Spuśćcie.
Kabanos, wypadł.
Nie pojebało cię?
Ej, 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 panie
Ty, ty.
Nie pojebało cię?
Darek, Darek, panie Darek, spokojnie,
No hamuj bajerę.
Wypierdolić ci w, wypierdolić ci w bazak?
przed komendą. Ej!
Wyjebać ci w bazak?
Kurwa, mówię, że przed komendą jesteście, opanujcie się.
Ale przecież on mi ukradł auto, no kobieta, no.
Dziadek.
Nic nie ukradł, nic nie ukradł, na spokojnie.
Dziadek, uspokój się, bo ci się tyczki połamią.
Ej, ej, bez takich, nie obrażamy starszych osób, tak?
Zaraz, zaraz mu, zaraz mu
Tak.
Przepraszam, jak najbardziej, jak najbardziej, jak
wypierdolę.
Na spokojnie, na, spo, na spokojnie, spokojnie.
najbardziej. Dobra, chodź, chodź.
Panie, panie, jak pan ma na imię?
Artur, Dito.
Panie Arturze, na spokojnie, tutaj nerwy nic nie zrobią.
Ale mów do mnie Pietruszka.
Pietruszka, pewnie. Panie Pietruszka.
Ale dlaczego ty od razu do nich nie strzelałaś, kurwa? Broni palnej.
No bo, no bo nie mam takiego prawa.
Jak to kurwa nie masz prawa? Oni mają prawo kraść i pluć w twarz, śmiać się z nas.
No nie mam.
Ej, kradnie nam auto!
Nie, to Diamondzik wziął.
Diamond, Diamond.
No ja nie kradnę, a chłopaki jeździli dalej w miasto.
A widziałeś, oni podbiegli tu specjalnie drugi inny.
Oj, panowie.
Dobra, słuchaj mnie, maleńka. Nie będę, przepraszam cię za kłopot, ale mamy do ciebie parę pytań.
No. Tak, tak, no dobra, no to ja słucham, słucham.
Chciałbym najpierw wiedzieć, jaką rangą jesteś w policji.
No, no. Rangą jestem...
Jakiś komandos ma jedną belkę.
Tak, dokładnie tak. Stopniem oficer jeden jestem.
Stopień oficer jeden, słuchaj.
No, no.
Mam pewną grupę przestępczą. Poluję na nią. Chciałbym, chciałbym pójść w waszą ochronę.
Mhm.
W ochronę świadków.
W naszą ochronę? Ale pan sądzi, sądzi pan, że my się nie potrafimy obronić sami?
Pietruszka, ty?
Chodzi mi o ochronę świadków. Chciałbym taką dostać.
Ale świat.
O, to ty kurwa, chuj, kurwa.
Powiem tak, mogę,
Ty kurwa.
Ten, który jest jeden.
mogę tutaj jak najbardziej przekazać sprawę do osoby, która najprawdopodobniej będzie zainteresowana współpracą z panem. Co pan na to?
Słuchaj, mam całą teczkę na pewną grupę, jasne, wchodzę w to.
Na kogo? Tak z czystej ciekawości tylko.
Nieważne, na razie to jest nieważne, ale zapewniam was, że jakbyście mnie wzięli na rozmowę, wszystko by
Okej. Tajne przez poufne, tak, tak.
Pietrucha!
wyszło na jaw.
Pietrucha, potem ci sobie po, po, podrywasz dupeczki.
Dobra, to...
Dawaj kurwa, chodź tutaj.
To pan zgłosił się do Lucji. Kojarzy pan taka, taka ruda, no, Lucy San się nazywa.
Do Lucyny. Kojarzę, kojarzę. Dobrze.
No to miłego.
Na razie.
Nie wytrzymam z tobą, kurwa.
Wow! Wsiadaj!
O, bardzo dobrze, karma.
Zamknij dupę!
Karmę to ty psią wpierdalasz, kurwa, etatowy pracownik.
Dobra, jedź, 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 Pietrucha, jedź, Pietrucha, jedź, Pietrucha, jedź, Pietrucha, jedź, Pietrucha. Pietrucha, jedź.
Ja.
Słuchaj, ja chciałem go śledzić, dojechalibyśmy do tego gościa. On zawsze mi pod paznokieć.
Dobra. Wow!
A mo możemy się zamienić w, w, w prowadzeniu auta?
Zawiniemy. Spokojnie, spokojnie, jestem dobrym kierowcą.
Kurwa, mogę to, wiesz, trochę mnie w ogóle ciekawi, jak taki, kurwa, charakterny gość, co siedział w więzieniu, a potem, kurwa, pracował w Holandii na szklarniach, chce iść w koronę.
Zamknij się.
Jak to?
Posłuchaj mnie. Posłuchaj, nie, nie idę w żadną koronę.
Te wszystkie historie...
Nie idę w żadną koronę, po prostu nieraz tak trzeba.
No dobra.
A, to ty byłeś wcześniej jakimś sztywnym gitem?
Tak, jestem starym gitem, jestem...
To jak ty jesteś starym gitem, jak ja ty, ty Pietruszka, to ty co, co najwyżej to żeś kurwa w, w ogrodniczkach zapierdalał po swoim polu do chuja.
Jak Pietruszka, Pietruszka jest tak sztywny,
Co ty pierdolisz? Jestem starym gitem.
Nie jesteś starym gitem.
w Holandii na niego wołali, w Holandii na niego wołali Sildenafil, kurwa.
Jestem.
Jest tak sztywny. Tak na niego wołali.
Zobaczcie, niesie paczkę gra. I co, mamy się do niego zaczaić i co mu zrobić?
Zabrać paczkę.
Zajebać mu paczki.
Zajebać mu paczki. To może po prostu wejdę do tego auta i spierdolę nim. O,
Może być problem.
Poczekaj, już, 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 dawaj, dawaj za nim, dawaj za nim.
jedzie, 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 dobra. Czekaj, spokojnie.
I teraz pizdę. Dzwoni. Cudownie. Przyspiesz, ale spokojnie.
Spokojnie, złapiemy go.
Jakiego modulatora głosu używasz? Ja nie używam modulatora.
Prosto, bo ja chodzę w prawo.
Lewo, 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 lewo.
Lewo, lewo, to drugie lewo, kurwa, Pietruszka.
Kurwa, lewo, a ten w prawo, kurwa, do chuja. To się nie...
Jeżeli to znaczy się, ja będę przy samochodzie. Ja będę przy samochodzie.
Tak, bądź przy samochodzie, a ja gonię jego autem.
Złapię, rozumiesz go, gadku?
Teraz!
Kurwa. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Dobra, chuj. Kurwa, nie widzę ich.
Halo, gdzie wy?
No kurwa, gdzie my, gdzie my? Obok mechanika, do chuja, on mi spierdala na butach!
Dobra, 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 jadę.
Dawaj!
Kurwa, drzwi! No nie! Gdzie kurwa? Tam!
Gonię go.
Wsiadaj!
Gdzie jest Gamora?
Gdzie on jest?
A gdzie jest Gamora?
No Gamora ma jego auto, gdzie on jest?
No tam na lewo, na lewo, na lewo, na lewo, zawróć, kurwa, daj poprowadzić, daj poprowadzić auto w końcu.
Spokojnie, dam radę.
Prawo, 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 prawo. Teraz znowu chyba w prawo, ale nie, kurwa.
Kurwa, to?
Dobra, daj poprowadzić to jebane auto.
Spokojnie, dam radę.
Daj poprowadzić te pierdolone auto.
Spokojnie, gdzie? Tutaj? Jadę.
Nie, dobra, już chuj z tym, już nie masz to, nie masz to, jeszcze go znajdę, pierdolisz to.
Dobra, szukajmy Gamory. Kurwa.
Siemano, co tam? Co kurwa robiłeś?
Wsiadaj!
O, dużo masz, dużo masz kasy. Co? Słuchaj, musimy się spotkać. Chcesz, chcesz wyjść na dwór, pokolegować się? Dobra, dawaj Pietrucha pod apartamenty.
A kto tam jest i dlaczego ma dużo kasy?
Mitoman. Co i kurwa Max?
Au!
Dobra, w końcu.
Au!
Co kurwa?
Ja pierdolę, nie potrafisz pasów przypiąć, Pietrucha.
No kurwa, właśnie mogłem zmienić miejsca. A bo miałem pas zapięty.
Au!
Kurwa, przepraszam, siadaj.
Kurwa.
Daj mi prowadzić.
Nie, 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 pojedźmy pod apartamenty, proszę cię, bo zaraz się
Daj mi
Dawaj, dawaj
znowu
prowadzić, daj mi
szybko do
rozpierdoli, kurwa.
prowadzić, daj mi prowadzić.
apartamentu. A, a skąd ten kurwa on ma tyle pieniędzy?
Bo pracował, kurwa, w porównaniu do was.
A.
A nie, ty Gamora pracujesz. Ja w sumie też nie pracuję, ale mam dwadzieścia tysięcy.
No dobra, i co i...
Dobra, kurwa, nie, no nie mogę. Kurwa.
Pietrucha, kurwa, ty jeździsz? Ty...
Pierdolę, nie jadę z nim dalej.
No wsiadaj, no
To co, bo masz ziomka, kurwa...
Czemu z tobą, Pietrucha,
niechcący, zagapiłem
Ma...
zawsze jest taki młyn?
się.
Wytłumacz mi to. Czemu jest zawsze taki młyn, kurwa, z tobą?
Ale sam go robisz, kurwa, każesz za kimś latać, my nie wiemy, o co chodzi.
A może po prostu szukasz, może szukasz powodu?
No ku...
Nie, po prostu szukasz powodu, żeby nas się pozbyć, bo masz kolegę, który ma więcej kasy, tak? Kurwa, myślisz, że tego nie przekminiłem?
To niech cię kolega, kurwa, zawiezie.
Co?
Który ma więcej kasy, niech cię on zawiezie.
Dobra, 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 dobra. Idę, idę, idę do kolegi.
Otwieram własną firmę budowlaną, będziemy konkurencją.
Tak, rozumiesz? Otwieramy własną firmę, jesteś wyjebany z ekipy od dzisiaj.
To ty latasz, kurwa, od to ty jesteś największym przerzutem w tym mieście.
Bo to byłam trzy koła i nie chcę się ze mną kolegować, kurwa, bo dopiero się rozwijam skrzydła.
Właśnie. Wy, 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 od dzisiaj, od dzisiaj nie, nie, jesteś wyjebany z ekipy, jesteś wyjebany, nie masz już ekipy.
Czekamy, ej, dawaj, ej, dawaj, jedź pod, pod apartamenty, zobaczymy, jak wygląda ten jego ziomek. Dawaj go zobaczymy, dawaj go zobaczymy.
Tak. Ej, dobra, czekaj, po, <laughs> mam jeszcze lepszy pomysł. Porywamy jego ziomka, żeby nie miał już ziomków.
I tak, zabieramy mu siano, zabieramy mu siano. Ja wiem, kto to chyba jest, kurwa. Ja chyba wiem.
Dobra, jedziemy, jedziemy, musimy jak najszybciej.
Dawaj. <laughs> Odbijemy mu ziomka. Ej, powiemy, że jedziemy do Diamondzika. Powiemy, że jedziemy. Słyszysz?
Tak.
<laughs> Nie, a naprawdę się pokłóciliśmy z Diamondzikiem, czy nie? Bo ja myślę, że nie. A ty jakie masz uczucie?
Tak. Nie no, dzisiaj... Ojej, słuchaj, on przesadził, przesadził teraz. Robimy własną firmę budowlaną.
Ale bo, ale bo wiesz, bo, ale bo to, że jeździsz jak zwykła pała, to akurat jest trochę prawda, nie? Się rozpierdalasz, twój samochód wygląda, jakby z jakichś kurwa derbów wyjść.
Nieważne, robimy własną firmę budowlaną. Będziemy i robimy ją tylko dlatego, żeby mu uprzykrzyć życie.
No tak, ale a, a ten gościu, kurwa, dofinansuje tę firmę. Musimy go odciąć od Diamondzika, musimy go odciąć od Diamondzika. Czyli podjeżdżamy i powiemy, że Diamondzik nas wysłał. Ale musimy dojechać, zanim on mu powie, że tego, zanim on po niego wyjedzie. Bo on może do niego zadzwonić i powiedzieć, że przyjedź po mnie, bo nie ma samochodu.
Gdzie są te apartamenty? Tu, nie?
Tak, także wykładamy mu nóż i mówimy, żeby dawał nam gdzieś, coś wymyślimy. Dawaj, no.
Hej, sorry, to ty jesteś mitoman?
Nie, to nie on. Dawaj tam pod apartament.
Mitoman?
Nie, to nie on. Mitoman brzmi jak jakieś azjatyckie imię.
A, wiem. Wiem, który to jest. Dobra, dawaj.
No.
Sorry, mi ty jesteś mitoman?
Nie, to nie jest mitoman.
Dobra, spierdolmy.
Ja znam mitomana. Kurwa mać, on wyjechał już po niego. Zjebaliśmy, zjebaliśmy.
Mogliśmy to przemyśleć.
No, zjebaliśmy, kurwa, jak chuj. Jesteśmy niezły brat, czekaj. Napiszę na networkerze. Okej. Napisałem, żeby się odezwał. A dawaj, jedź pod apartamenty. Jedź, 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 jedź.
Pod apartamenty?
Tak, no byłeś tam. Ja pierdolę, w jedno drzewo, kurwa, na środku <laughs> drogi przyjebałeś. Człowieku.
Kurwa.
Gdzie jest ten kurwa? Nie przemyśleliśmy tego. On do niego zadzwonił, pewnie powiedział, że mógł wyjechać. A widzieliście gdzieś mitomana?
Ty jesteś mitoman?
Tak.
Mitomana nie, nie.
Kurwa.
No i co teraz robimy? Nie ma mitomana.
No i, no to, no to co, kurwa, no jak Dajmondzik jest z nim, to on już trzyma kasę na... Zadzwonimy i przeprosimy Dajmondzika, czekaj, pogadamy z nim. Ale słuchaj, może byśmy spędzili trochę czasu razem, jesteś ze swoim kolegą? Bo to wszystko na żarty było. No właśnie nie, no mówiłeś, że będziesz z, z tym mitomanem, z kolegą swoim. Ale, ale jesteś z tym mitomanem, czy nie jesteś? Bo, bo akurat przyjeżdżałem obok apartamentu i go on, on tam nie stał. I ja pomyślałem, że on do ciebie wyjechał po prostu. No, w którą stronę? Co?
Ej, napisał daj numer, daj numer, mitoman, mitoman napisał daj numer.
Ale słuchaj, bo my jesteśmy przy, jesteś, jesteśmy przy restauracji, wiesz. No.
Kurwa, co jest? Czemu nie?
A wy, a wy, a wy gdzie jesteście? Czekaj, czekaj. Szybko, bo zanim kurwa Dajmondzik go zmanipuluje. Tak, tak, to Samsung, to jest on. Słuchaj.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Od razu gdzie on jest.
Dobra, dzwoni. Ej, słuchaj, o, bo on, jak ja powiedziałem coś o apartamentach, to on powiedział mu, żeby nie jechał w tą stronę. Oni są gdzieś przy apartamentach, jedź tam.
Ale on jest z nim?
Jest, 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 Dajmondzik kręci. On mówi, że nie jest, nie są razem, ale są.
No to szukajmy daj mu, ale to jak on, to jak są już osobno, no to bez sensu. Znaczy jak są razem.
No nie, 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 są, są. No nie, zobaczymy, zobaczymy, może z, z, zadzwoni w jego towarzystwie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy. Myślę, że jest ogromna szansa. Musimy się dobrze rozglądać.
Ja nie widzę nikogo.
No. Dawaj pod te apartamenty, musimy go dorwać. Mitoman musi mieć niezłe siano, kurwa, jeżeli Dajmondzik się tak zmienił.
Ktoś do mnie dzwoni.
Dobra, tu, tu, tu się dzieje coś.
Halo?
Tu się...
Halo, cześć Pietruszka, to mi Tomasz z tej strony.
O, mitoman, siemano.
Je...
Gdzie jesteś, powiedz mi?
Jadę na, tako, na taki pub koło, wiesz, gdzie był ten e, szpital. E, obok, e, kurwa, gdzie był taki hotel i szpital taki duży. Na Winewoodach, tam jest taki bar motocyklowy.
Te... Tequila? Tequila lala?
Tequila, ta, ta, tequila. Jadę z tym, z chmielarzem się napić wódeczki.
Dobrze, jedziemy tam.
Oni coś planują.
Tak, tak, coś planują. Jakąś zasadzkę. Jedziemy tam sprawdzić.
Ale... No. Ale słuchaj, my po prostu możemy nie dać się, kurwa, wplątać w te zasady. Tequila Lala to jest to miejsce, gdzie są dwa wejścia.
Tak.
No to ty wejdziesz od przodu, a ja wejdę od tyłu. Słyszysz?
No słyszę, słyszę, jasne.
Nie.
Tak zrobimy.
I jak on przyłoży tobie nóż, to na pewno tak planuję, to ja wtedy wkroczę od tyłu i zobaczymy, co się wydarzy. Ty do tequili, rozumiem, jedziesz jakimś dziwnym skrótem, tak?
Dobrze, jedziemy, spokojnie.
No ja nie wiem, czy my dobrze do tequili jedziemy.
Rzeczywiście źle.
Ja pierdolę, tak samo jesteś jebnięty, kurwa, z topografii Los Santos jak ja, kurwa, tyle lat kurwa.
Dobra, ale ja, ja, ja przynajmniej nie jestem, e, nie, nie, nie rozpierdalam akcji.
Ja, ty mi mówisz o rozpierdalaniu akcji!
na...
Ty, ty!
Tak.
A poza tym ja ciebie nie obraziłem, tylko mówiłem, że jesteś tak samo jebnięty z topografii miasta jak ja, to teraz mnie uraziłeś.
Dobra.
Ja do tyłu
Idź, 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 idź.
Gdybyśmy zainwestować w siebie nawzajem, byśmy mieli razem.
Witaj. Mitomano.
Co tam u ciebie, bracie?
Słuchaj, bracie, pomógł, pomógłbyś mi coś wziąć tylko?
To?
Chodź tam, kurwa, jest.
Czekaj, co? Co? To może ja pomogę też, co?
Nie, nie, mitoman mi jest potrzebny.